Laudetur Jezus Chrystus. Chyba wszyscy chcielibyśmy żyć w spokoju i bez stresu, no ale wiemy, że na tej ziemi nie jest to możliwe. Tym niemniej, wszyscy pragniemy jakiejś takiej równowagi w miarę możliwości. Z dzisiejszego Matutinum wybrałam fragment czytania z listu do Filipian. O nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Moja znajoma miała taką przygodę. Zrobiła zakupy w sklepie internetowym na dość dużą kwotę, to było kilkaset złotych. No i potem jak, prawda, zapłaciła, przyszło potwierdzenie, to nagle sobie uświadomiła, że któregoś tam dnia może jej nie być w domu i przecież kurier może przyjechać z przesyłką. No więc próbowała zadzwonić do tego sklepu i się upewnić, czy aby nie przyjdzie ta przesyłka w tym terminie. No nie mogła się dodzwonić. No więc ponieważ miała potwierdzenie zamówienia, to wysłała maila, który natychmiast wrócił. No, zajrzała na stronę sklepu, zobaczyła jeszcze inny adres, wysłała jeszcze jednego maila, no i znowu wrócił. No wtedy sobie pomyślała, że kurczę, coś niedobrego się dzieje. No ale zaczęła szukać, czy może, ponieważ to jest spory sklep, to ma swój profil na Facebooku. Znalazła ten profil. No i wtedy się zdenerwowała, ponieważ się okazało oczywiście, że tam na stronie sklepu jest wpisanych bardzo dużo negatywnych uwag od klientów z pretensjami o jakiś niewysłany towar, towar uszkodzony i tak dalej. No przejęła się, tak, ponieważ kwota była spora. No i zaczęła się oczywiście taka trochę panika, tak, no co robić, co tu będzie. I cóż ja jej mogłam poradzić? No więc to są takie sytuacje, kiedy człowiek zaczyna sobie wyrzucać, że no tak, przecież można to było sprawdzić. Pewnie w wielu różnych sytuacjach <laughs> tak mamy, że no można było tego uniknąć. Sami mamy pretensje do siebie, no i jakby się nakręcamy, chociaż powinniśmy usiąść i zdać sobie sprawę, że i tak to nic nie zmieni. I sprawa zakończyła się pozytywnie, akurat do niej przyszło to, co zamówiła, było nieuszkodzone, wszystko o czasie i jak trzeba. I my czasami sobie wyobrażamy, że jeśli nie mamy jakiejś cnoty, jakiejś sprawności, na przykład cierpliwości, to jakby no po prostu no trudno, no tacy już jesteśmy, jacyś tam, prawda, nerwowi, czy tak jak ona, przejmujący się nadmiernie.
Także rzeczami, na które się nie ma wpływu, co jest absurdalne i nielogiczne. Ale to należy sobie uświadomić, że z pracą nad naszym wnętrzem jest nie inaczej niż z treningiem. No przecież w sporcie nikt nie oczekuje wyników od razu, tak? To nie jest tak, że jednego dnia się poćwiczy hantlami, a drugiego będą super bicepsy. I należy tak samo myśleć o życiu duchowym. Po prostu po kawałeczku różnych rzeczy się uczyć, ćwiczyć, tak? Dokładnie te rady, które tutaj na przykład widać, tak? Tą radę o tym, żeby się zbytnio nie troskać, radę świętego Pawła. No więc to po prostu powolutku, powolutku próbować zacząć wdrażać, bo to nie jest tak, że tego się nie można nauczyć. My po prostu trochę żyjemy w kulturze takiej, że wszystko chcemy natychmiast, a to nie jest przecież możliwe. Życzę błogosławionego dobrego dnia, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.